Witajcie, moi kochani, sekrety sąsiadów. Idealnie przed rozpoczęciem tego ziewnąłem, dlatego jestem taki czerwony i mi łzawią oczy. A też dlatego, że tyle królików jest na całym świecie i szczeniaczków i kotów. I one wszystkie kiedyś umrą. Ale nie dziś, bo dzisiaj nie ma czasu na umieranie. Dzisiaj oglądamy sekrety sąsiadów. A może my będziemy mieli taki mały sekret, co? A ten sekret będzie polegał na tym, że zostawisz teraz łapkę w górę, co? Ale nie mów mi o tym, że zostawiłeś, tylko zostaw. Ale nie mów mi, nie mów mi, nie chwal się. No chyba że w komentarzu to możesz, bo przecież ja nie czytam nigdy komentarzy żadnych w ogóle. Więc nie masz się o co martwić, nie zobaczę tego nawet. Tak naprawdę to czytam prawie wszystkie.
Wszyscy mamy sąsiadów, ale czy naprawdę wiemy, kim oni są? Maria jest pełną życia trzydziestolatką. Rok temu porzuciła karierę w banku dla swojej pasji, jaką jest gotowanie.
O, co za głupota. Pamiętajcie, dzieci, nigdy nie podążajcie za marzeniami, tylko pracujcie w banku.
Mieszka ze swoim bratem Wojciechem. Są bardzo zżyci. Po bolesnym i kosztownym rozwodzie Wojciech przechodzi ciężki okres. W ładnym, zadbanym domu naprzeciwko mieszka Piotr. Pracuje jako szef kuchni i od niedawna jest gwiazdą telewizji. Prowadzi własny program kulinarny. Wydaje się, że bogaty i znany Piotr ma wszystko, co do szczęścia jest potrzebne.
Kupsko prawda, nie ma wszystkiego. Bo nie ma moich widzów, a moi widzowie są kluczem do szczęścia w życiu. I także kocham was, widzowie. Klucze do szczęścia. Widzowie, ta nieszczęsna stówa na klatę i 84 kilo wagi do wakacji. Zapamiętajcie moje słowa, będę potężnym bykiem. Jak chcecie śledzić moje poczynania na siłowni, to zapraszam na Instagrama i też moje poczynania z jedzeniem. A na Instagramie oczywiście nazywam się chrisnojoke, no bo jak inaczej miałbym się nazywać?
Jednak to mu nie wystarcza. Dlaczego tak bardzo interesuje się swoją sąsiadką?
Bo ma program kulinarny, ona gotuje i przy okazji pewnie jest jej zaginionym synem ze strony ciotki, kolegi, od psa, królika, wujka.
Tego ranka, kiedy Maria wyciąga z samochodu ciężki kufer, Piotr postanawia skorzystać z okazji, żeby ją poznać.
Mogę pani w czymś pomóc?
O, tak, bardzo proszę. Chcę to zabrać, a jest to dość ciężkie.
O, faktycznie! Jest pani naprawdę odważna.
Nie, jestem uparta.
W porządku.
<laughs> Bardzo dziękuję.
O, to pani w Tajlandii?
W Singapurze.
A to tam pani poznała swojego męża?
Pewnie, Wojciech to takie singapurskie imię, nie?
Wojtek! Ale Wojtek jest moim bratem.
A, myślałem, przepraszam.
Tak, nie jesteśmy do siebie podobni w ogóle.
To prawda, ale to dobra informacja.
Dlaczego?
Ponieważ chciałem was zaprosić na kolację i pokazać wam moje inspiracje kuchenne.
O!
To jak?
<laughs> Dobrze, kiedy?
Sobota 20?
Świetnie.
Dobrze, to super, to widzimy się. Do widzenia.
Do widzenia, bardzo dziękuję.
Proszę bardzo.
Dobra, a teraz powiedzcie mi, widzowie, jak ona wcześniej wpakowała tą skrzynię do auta? Może tak naprawdę jest kulturystką? Może powinienem od niej zaczerpnąć kilka lekcji?
Mieszkańcy dzielnicy są dumni, że mają takiego sąsiada jak Piotr, ale Wojciech za nim nie przepada.
Dzień dobry.
Nazywałem Piotra pan z telewizji. Od kiedy miał ten swój program, był przemiły dla sąsiadów. Pewnie łatwo żyło się, kiedy się było znanym.
Oczywiście, to, że ktoś co chwilę do ciebie podbija po autograf, na pewno tak ułatwia życie. Najlepiej jak jeszcze go w domu nachodzą, to wtedy już w ogóle sielanka.
Ja ciężko pracowałem na swój sukces, a teraz musiałem zacząć wszystko od nowa. Ten rozwód totalnie mnie zrujnował.
Aha, czyli nie lubisz go, bo masz gorzej w życiu, tak? No typowe.
Kiedy Wojciech wraca z pracy, jest w nie najlepszym humorze.
Jak minął dzień?
W porządku. Zrobiłem 300 km, żeby spotkać się z czterema klientami, którzy nic nie kupili. A u ciebie?
Byłam w ogródku, gotowałam i byłam w urzędzie pracy.
I co?
I nic. Ale gdy wracałam, spotkałam naszego sąsiada z naprzeciwka.
Pan z telewizji.
Nie nazywaj go tak. Jest bardzo miły. Pomógł mi wnieść wszystkie walizki. I zaprosił nas na kolację.
Ale w sumie to czemu mogę tak nie nazywać? Przecież jest w telewizji. Jak ktoś na mnie powie, o to ten zabawny, urokliwy, charyzmatyczny, potężny, miły pan Krzysztof z YouTube'a. To się nie obrażę, ale wystarczy Krzysztof von Schmude.
Beze mnie.
Ale dlaczego? Nawet go nie znasz.
I nie mam ochoty go poznawać.
Może zmienisz zdanie. Rozbawił mnie. Myślał, że jesteśmy małżeństwem.
I dlatego wcześniej cię nie podrywał.
Przestań.
Zobaczył, że mnie nie ma, no i przyszedł.
Braciszku, chodź ze mną na tę kolację. Proszę cię, sama nie pójdę. My i nasz sąsiad jesteśmy z zupełnie różnych światów, ale to nie powód, żeby się unikać. Ja nie wychodzę zbyt często. A z kolei Wojtek jest przemiły, ale...
Żadnego, ale nie jest przemiły. Póki co jest idealnym przeciwieństwem przemiłego człowieka. Jak można kogoś nie lubić, dlatego że ma lepsze życie? To jest rasizm!
Wojciech zdecydował, że jednak pójdzie z siostrą na kolację do sąsiada.
To jest rzadkość, że rodzeństwo mieszka razem.
Tak, ale kiedy rodzice się rozwiedli, postanowiłam, że wyjadę z ojcem do Singapuru. Tam skończyłam studia, miałam przyjaciół, pracę, pracowałam w banku. Ale zatęskniłam za Polską i postanowiłam wrócić. Zostawiłam wszystko i zamieszkałam u Wojtka.
Teraz przerwa w rozmowie, czas na deser, dzięki któremu wygrałem konkurs na najlepszego cukiernika w Polsce.
Wow! <laughs>
A co z pana restauracją? Widziałem ostatnio, że jest zamknięta.
Obecnie mamy remont, ale myślę, że gdzieś na początku stycznia będzie już otwarte.
A, to rozczarowanie Wojciecha. Już miał nadzieję, że Piotr jest bankrutem. Bo pamiętajcie, kochani, nic tak nie boli jak sukces sąsiada i nic tak nie cieszy jak porażka sąsiada. Takim już jesteśmy świetnym narodem.
Chcemy zmienić całe menu, a to nie jest takie łatwe. No, szukam inspiracji.
Pyszny. Karmel, banan, migdały, miód i szczyptę cynamonu.
Wow, jestem pod wrażeniem. Zaimponowała mi pani.
Czym? Ja też umiem wymieniać składniki. Dżem, rukola, oberżyna, kiełbasa, płatki owsiane, płatki kukurydziane, płatki takie miodowe. No i co, czy ktoś mi gratuluje? Nie widzę. Nie widzę jakoś. Sam sobie pogratuluję. Brawo, Krzysztof, jesteś świetny.
Moja siostra to prawdziwa mistrzyni kuchni. Niestety mam taką pracę, że często podróżuję i nie mogę jadać w domu. A szkoda, w restauracjach nie ma takiego jedzenia, jak przygotowuje Maria.
<laughs> Przesadzasz.
Jestem pewien, że jej dania są tak samo dobre jak najlepszych szefów kuchni w restauracjach.
Oj, chyba trochę pan przesadził.
W takim razie zapraszam do nas w środę na kolację. Myślę, że zmieni pan zdanie.
Bardzo chętnie.
Co za playboy? Opowiada nam o swojej kuchni, o gwiazdach, jakie spotykał.
Jakby całym moim życiem było gotowanie, to pewnie też bym opowiadał o swojej kuchni. I oczywiście o gwiazdach, czyli spotkałem, czyli żadnych. Chociaż oddziałuje na mnie promieniowanie ultrafioletowe, więc tak jakby cały czas mam kontakt z gwiazdą. <laughs> Ale nie, żebym się chwalił czy coś.
Następnego dnia Maria chce podziękować sąsiadowi za pyszną kolację. Postanawia zanieść mu trochę ziół. Czy jest to pretekst, żeby znów go zobaczyć?
Dzień dobry. Jest Piotr?
Nie, nie ma.
Proszę mu to przekazać od sąsiadki Marii.
Okej.
Maria jest zaskoczona. Widząc młodą dziewczynę w domu Piotra, nie wie, co myśleć.
Nie spodziewałam się tego po Piotrze. Okazało się, że mój brat miał rację.
Nie miał, wyglądała jak jego córka. A poza tym zachowała się jak buntownicza córka, czyli to musi być córeczka jego. Zapamiętajcie moje słowa. A poza tym to jest oczywiste, wy też to wiecie na pewno.
Maria postanowiła trzymać swojego sąsiada na dystans, ale Piotr niespodziewanie ją odwiedza.
Dobry.
Dzień dobry.
Chciałem pani podziękować za zioła. Zrobiłem mi wczoraj wspaniałą baraninę. W sosie własnym, z estragonem. Po prostu była niesamowita. Chcieliśmy się pani jakoś wdzięczyć.
Chcielibyśmy, to znaczy pan i pańska dziewczyna, tak?
Dziewczyna? <laughs> Nie, Alicja to moja córka. Ona przyjechała do mnie tylko na weekend. Na co dzień mieszka u matki w Krakowie.
Przepraszam, nie wiedziałam.
No faktycznie, może nie było to takie oczywiste, no ale podobnie był z panią i pani bratem.
<laughs> Tak, wie pan, trochę się zdziwiłam, bo pan i taka dziewczyna...
Tak, to znaczy jaka? Co ci się w niej nie podobało? Sprecyzuj, miała za małe brwi, za duże, garbaty nos, za mało garbaty nos, dziwne barki, śmiesznie ułożone stopy. Dlaczego miałby z nią nie być? Dawaj!
Moja córka nie jest ładna?
Nie, nie, jest bardzo ładna, tylko chodziło mi o to, że pan jest taką młodą osobą, to znaczy... Przepraszam, pogubiłam się. <laughs> Ale w środę kolacja jest aktualna?
Oczywiście, sąsiadko. Do widzenia pani.
<laughs> Do widzenia.
A czy sąsiadko to bardziej takie mordo, kumplu, czyli najbardziej bolesne słowa, które możesz usłyszeć od kobiety, która ci się podoba? Czy raczej coś w stylu chce mieć z tobą dzieci, psa, drzewo i duży dom pełen cudzych żon?
Na kolację Maria przygotowała jedną ze swoich specjalności. Co Piotr myśli o jej kuchni?
Pani Mario, ta jagnięcina Była po prostu boska. Doskonale wysmażona. Soczysta. Taki talent to teraz rzadkość.
Dziękuję bardzo. <laughs> Mama uczyła mnie gotowania. Ale kiedy wyjechałam z Polski do Singapuru, tam cały ten proces musiał być powtórzony, dlatego że tam nie mogłam znaleźć takich produktów jak tutaj w Polsce, więc musiałam całego gotowania uczyć się od początku. Troszkę z książek kucharskich, troszkę improwizowałam.
Improwizowałem, to jest słowo klucz. Ja na przykład jestem mistrzem kuchni, ale ja nigdy nie korzystam z przepisów, ja zawsze improwizuję. Przez co czasami wychodzi katastrofa, nawet często, czego ludzie obserwujący mnie na Instagramie już doświadczyli, są świadkami tego. Ale czasem wychodzi też coś świetnego.
A i też koleżanka pokazała mi tajniki kuchni singapurskiej.
Nie brała pani udziału wcześniej w żadnych kursach?
Nie. Szczerze powiem, że gotowanie z przepisów strasznie mnie nudzi. Wolę sama tworzyć harmonię, smaki. To jest coś innego.
Wie pani co, mam dla pani propozycję. W czwartek przyjeżdża do mnie moich dwóch przyjaciół. Oni są również szefami kuchni. Ja niestety z braku czasu nie mogę im przygotować kolacji. Tak sobie pomyślałem, że może pani tym się zajmie. Oczywiście zapłacę.
3 miliony dolarów albo nie będą mieli co jeść. Tyle by musieli zapłacić za moje dzieło sztuki kulinarnej, czyli tościki z szynką, serem, masełkiem po dwóch stronach oczywiście i keczupem, albo za bardzo ściętą i za bardzo przyprawioną jajecznicę. Ale pamiętajcie, czasami w niedoskonałości odnajdujemy doskonałość.
Maria jest zachwycona propozycją Piotra, ale brat nie podziela jej uczucia.
No co jest?
On jest niesamowity. Co za tupet. Mógł nam zostawić jeszcze napiwek, a ty na to pozwoliłaś.
Wiesz co, nie obchodzą mnie pieniądze. Chodzi o to, że przygotuję kolację dla dwóch szefów kuchni. W gastronomii to jest bardzo ważne, to jest autorytet. Dla mnie to jest ogromna szansa.
Widziałem, jak na ciebie patrzy. Ja mu chodzi tylko o to, żeby zaciągnąć cię do łóżka.
Czemu? A może po prostu mu się spodobała i chciałbym mieć z nią dzieci? Nie chciałbyś być wujkiem pajacu, ja na przykład bym chciał być wujkiem, nauczyłbym gnojarza, jak robić przysiady, martwy ciąg. No i oczywiście jak podnosić rzeczy stopami tak, żeby się nie trzeba schylać i ja serio jestem w tym dobry. <laughs> Jakbym miał sobie wpisać coś w CV, to właśnie podnoszenie rzeczy stopami, żeby się nie schylać.
Maria przychodzi do Piotra, by ugotować kolację dla jego gości.
Mam garnki, patelnie. W tej szufladzie są przyprawy, noże, oliwa z oliwek, mikrofalówka, piekarnik i cała kuchnia do twojej dyspozycji.
<laughs> Nigdy wcześniej nie gotowałam w tak dobrze wyposażonej kuchni. Nie wiem, jak ci się odwdzięczyć.
Ale ja wiem, wystarczy, że przygotujesz coś wyjątkowego.
Postaram się, mam nadzieję, że nie zawiodę. Mam jednak prośbę. Włączysz?
Muzyka?
Nie potrafię gotować bez muzyki.
No to co ty sobie myślisz, że będziesz gotowała w restauracji z gwiazdą Krzysztofa von Schmude i słuchała Lady Gagi? W takiej restauracji jak coś to leciałaby tylko Sanah, Oliver Tree i Pop Smoke.
Nie ma problemu.
Maria była niesamowita. Świetnie gotowała. Do tego była ładna, naturalna i czarująca.
I słuchała jakiegoś kupska, żenada, nigdy już nie odwiedzę tej restauracji. Moja noga tu nie postanie. Zabieram siebie i swój portfel, w którym mam co najmniej 10 zł. Nie, dosłownie mam 10 zł w portfelu, bo jak będę zamawiał sobie sushi następnym razem, to dam napiwek tak w gotówce.
Kolacja już się zaczęła. Kiedy Piotr przynosi talerze, Maria czeka na opinię.
I jak? Smakowało?
Nie. Byli po prostu zachwyceni.
Jest!
To słabo, że im nie smakowało, pewnie przez tą muzykę.
Tak się cieszę. To teraz drugie. To był krewetkowy bulion z imbirem. Musiało im smakować.
Ta? To daj mi to jedzonko, ja zjem i powiem, że jest paskudne. Moje tościki na pewno są lepsze.
Zgodnie z tradycją, na koniec kolacji kucharz musi dołączyć do biesiadników.
Oto jest moja perła. Przyjaciele, chciałem wam przedstawić Marię. To jest mój kolega Michał, przyjaciel dzieciństwa. Obecnie szef kuchni Windsor. Maksymilian, szef kuchni u Maxa. Małe bistro, ale już robi mi konkurencję.
I zaprosiłeś tu konkurencję, ta? Mam nadzieję, że po to, żeby go zniszczyć. Jeśli nie, to żenada i zastanów się nad swoimi poczynaniami biznesowymi.
<laughs> Bardzo mi miło.
Miło mi i dziękuję za kolację. Coś niesamowitego. To było proste i pomysłowe zarazem. Było pyszne od samego początku do końca. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. To dla mnie bardzo ważne usłyszeć taką opinię, ponieważ gotuję zamiłowania.
Życzę udanej kariery.
<laughs> Dziękuję.
To my dziękujemy. Gratulacje. Ani przez sekundę nie wątpiłem w ciebie, ale nie przypuszczałem, że paniesz aż tak dobrze.
Tak się bałam.
Trzymaj, proszę, to są twoje pieniądze. Zasłużyłaś na nie.
Dziękuję.
Wiesz, tak sobie pomyślałem, Maksymilian i Mikołaj spotykają się raz w tygodniu, w czwartek. Może chciałabyś dla nich gotować tę kolację? Oczywiście, dopóki nie znajdziesz pracy.
Mówisz poważnie?
Wcześniej nie, ale teraz tak.
Świetnie. Mogę cię uściskać?
Nie, fuj, po prostu będziesz moim robolem, a ja mam za dużo pieniędzy, więc czemu nie? Ale bez przesady, na wojnie nie ma czasu na czułości, a życie to nieustanna wojna.
Przepraszam, nie wiem, co we mnie wstąpiło.
Chcesz mieć kucharkę czy dziewczynę do łóżka?
Kucharkę. Przepraszam, więc to się nie powtórzy.
Dobrze, ja już pójdę. Dobranoc.
Dobranoc.
Okej, to było bardzo niezręczne, ale czy nie może mieć dziewczyny, która przy okazji świetnie gotuje? I niekoniecznie tylko do łóżka, dlaczego od razu do łóżka? Przecież nie zaciągnął jej pierw do łóżka, tylko do kuchni. I w sumie nie wiem, co jest bardziej seksistowskie, ale...
Maria cieszy się z szansy, jaką dał jej Piotr. Niestety jej brat nie podziela tej radości.
Wiesz, nieźle mi wczoraj zapłacił.
Kto?
No jak to kto?
Słuchaj, napracowała się dla nich jak wół, więc to chyba normalne, że ci sowicie zapłacili.
Wojtek, przestań. Wiesz, to by nam sporo pomogło. Tym bardziej, że zaproponował mi, żebym w czwartek u nich właśnie gotowała. Co czwartek mają takie spotkania. Fajnie, nie?
Wiesz, jakoś zupełnie nie ufam temu facetowi.
A której części dał mi dużo pieniędzy nie rozumiesz? Jak mi dasz 3 miliony dolarów, to zrobię ci tościki nawet jeśli ci nie ufam. Taką już jestem sprzedajną szują.
Przestań. Znam się trochę na mężczyznach i myślę, że akurat z jego strony mi nic nie grozi.
Słuchaj, idę zrobić sobie coś do jedzenia. Masz na coś ochotę?
Wiesz co, zrób mi herbatę tylko. Dziękuję.
A, już myślałem, że Piotr jest normalny. Ale nie, to jeden z tych śledzących.
Wojciech cały dzień szukał nowych zleceń. Wieczorem widzi swoją siostrę, jak ogląda program Piotra.
Nie wystarczy ci, że pracujesz na niego cały tydzień? Musisz go jeszcze oglądać w telewizji?
Patrzę na przepisy.
A on cię nie interesuje. Dla kobiety jest czarujący.
Wojtek, co ty chcesz przez to powiedzieć?
Nic, zastanawiam się tylko, czy szukasz prawdziwej pracy, czy może poświęcasz mu swój prywatny czas.
Tak? A ty? I twoja praca? Łatwo ci krytykować. Wiesz co, dobrze, że nie oczekuję, żebyś płacił rachunki.
Uuu, emotional damage! Bardzo dobrze mu powiedziała. Jak sam zacznie zarabiać, to niech wtedy się odezwie. Maria ma teraz władzę absolutną, ma pieniądze.
Nazajutrz rano Wojciech idzie do Piotra, żeby pojechać razem na squasha. Obiecał siostrze, że da sąsiadowi szansę. Czy powinien zaufać swojemu przeczuciu?
Mhm. Tak, tak. To wspaniały pomysł. Będziemy ich co wieczór zapraszać. Mhm.
Szaszłyki z parmezanem i z miodem. O Boże, przecież to są przepisy Marii.
Coś się stało?
W takim razie, dlaczego je zostawił i nie pilnował, żeby ich nie zobaczył? Nie można być aż tak słabym w byciu złym człowiekiem, więc jakby, no, coś mi tu nie gra.
Jakoś dziwnie wyglądasz.
Wiesz co, wszystko w porządku, kurczę, zapomniałem czegoś, zaraz wrócę, dobra? Do zobaczenia, na razie. To były przepisy Marii. Co za świnia. Dobrze wiedziałem, że ten facet coś knuł.
Wojciech chce powiedzieć siostrze, co znalazł u Piotra.
Mario, ten twój Piotrek ukradł twoje przepisy.
No ale jak to?
Byłem u niego, wszystko widziałem.
Ale to jest niemożliwe.
Otwórz oczy. Za niedługo otwiera swoją restaurację, będzie potrzebował nowe menu, nową kartę. Już teraz wiem, jak to będzie wyglądało. Wykorzystuję ciebie.
Ale po co miałby to robić?
A odpowiedź na to pytanie jest zawarta w słowie wykorzystuje. Wykorzystujesz kogoś po to, żeby z tego skorzystać, z tego wykorzystywania. On na przykład skorzysta z tego, że będzie miał kozak przepisy i przy okazji street credit na dzielni kucharzowej.
Maria ma nadzieję, że Piotr jej wszystko wytłumaczy, a jego sława nie przeszkodzi jej w żądaniu wyjaśnień.
Super, że jesteś. Mamy spotkanie z najlepszymi sprzedawcami ryb. Mają prześwieże homary i najlepsze krewetki na świecie.
Wiesz co? Nic mnie nie obchodzą twoje homary i krewetki. A gotować to sobie możesz sam.
Ale o co chodzi?
Dobrze wiesz, o co chodzi.
Przepraszam, co się stało?
Dlaczego ukradłeś moje przepisy?
Ach, to... Poczekaj, wszystko ci wyjaśnię. No proszę cię, usiądź. Usiądź, proszę cię.
Nie.
Wszystko ci wyjaśnię, usiądź, proszę cię.
No usiądź, bo cię będą nogi bolały. I to jest chyba nawet gorsze niż zaciągnięcie do łóżka, jakby ukradnięcie przepisów. Gdyby ktoś mi ukradł przepisy, to nic bym nie zrobił, bo bym już nie żył. Wiecie dlaczego? Bo wszystkie moje przepisy są tutaj, tutaj. Ktoś musiałby mnie zabić i opracować technologię, która wyciąga tam jakoś myśli z mojej głowy, wspomnienia. Zresztą może jak ktoś by już opracował taką technologię, to nie musiałby mnie zabijać, ale jakby wszystkie te przepisy wyciekły, no to już moje życie nie miałoby sensu.
Dobrze. Proszę bardzo. Wyjaśniaj.
Zrobiłem to wszystko, ponieważ doceniam twoją kuchnię.
Aha. Doceniasz moją kuchnię, dlatego ukradłeś moje przepisy.
Nie, miałem spotkanie z moim wydawcą. Chciałem wydać twoją książkę z twoimi przepisami. Miała to być niespodzianka na nasz dzisiejszy wieczór, na kolację.
Wow, już i tak była urażona, ale teraz to wybuchnie. Co to ma być za paskudna okładka? Coś takiego bym stworzył w podstawówce na informatyce.
Ta książka powstała dzięki znajomości z moją wspaniałą sąsiadką. Zobaczcie, tak jak i ja, ile kreatywności można włożyć w tradycyjną kuchnię. To dla mnie wielki zaszczyt przedstawić Państwu tak wielki talent kulinarny.
Nie płacz.
Nie no, ja i tak na serio to jest mega kochany, ja chyba też się zaraz popłaczę. Ostatnio jakoś w ogóle tutaj łatwo mi się wzrusza, nie? Na przykład czytam książkę i przeczytam nawet książka, która nie ma na celu cię wzruszyć czy coś i przeczytam jakąś historyjkę tam i się wzruszam. W książce o budowaniu relacji była taka historyjka o ojcu z synem, nie będę jej streszczał jakby teraz, ale no <laughs> prawie się popłakałem wtedy. A oglądając The Office to już w ogóle nie ma co gadać, to już tyle razy tam tak było, że się wzruszyłem. Bo wiecie, kiedy trzeba, to będę twardym człowiekiem, a kiedy nie trzeba, to będę osobą, która prawie płacze, czytając historyjkę o ojcu i synu w książce o budowaniu relacji.
Marysia? Co się stało? Co on ci zrobił? Ty dupku, zaraz obiję ci gębę. Co ty jej zrobiłeś?
Przestań, to nie tak.
A jak?
Zobacz. To jest książka z moimi przepisami i moim imieniem.
A więc to tak. Bawcie się w te swoje przepisy.
Co to był za idiota?
No właśnie też się zastanawiam, totalny debil. Chyba go pupsko boli, że sam nie może zarobić, a tutaj takie biznesy są kręcone.
Ale dla Marii nie jest to jeszcze koniec niespodzianek.
Ja cię bardzo przepraszam. Strasznie mi głupio, no ale widzisz, to mój brat. On czasami przesadza.
Nic się nie stało.
Tylko że ja też w ciebie zwątpiłam.
Marysiu, muszę coś ci powiedzieć.
Marysiu, ja, Piotr, jestem twoim ojcem. Nie!
Luke, I am your father. No! Która lepsza wersja? Piszcie w komentarzach.
Od samego początku miałem w tym jakiś swój interes. To prawda, że jestem zakochany w twoim gotowaniu. Ale to wszystko było po to, żeby się do ciebie zbliżyć. Nie chodzi mi o to, żeby tylko z tobą pójść do łóżka. Znaczy też.
Uuu, genialne, od teraz tak będę rozmawiał z kobietami. Nie no, nie ma co się oszukiwać, z jakimi kobietami. Przecież jedyne, gdzie ja przebywam, to dom, siłownia i Lidl, żeby kupić kurczaka albo mięso mielone.
Ale Mario, się tobie zakochałem.
A ja obiecałam sobie, że nigdy się w tobie nie zakocham. I zawsze dotrzymuję słowa.
Kilka miesięcy później Maria i Piotr zamieszkali razem. To Maria przygotowała nowe menu do restauracji Piotra. Wojciech znalazł nową, ciekawą pracę. Po tym, jak tak bardzo krytykował Piotra, został jego rzecznikiem prasowym. A czy wy naprawdę znacie swoich sąsiadów?
A, co za frajer Wojciech. Tak go wyzywał, a teraz będzie musiał go wybierać w prasie po maratonie melanży z karłami w Tajlandii. Bo to jest właśnie rozrywka bogatych i sławnych ludzi, no przecież to wiele już to o takich słyszeliśmy. No i to jest już koniec, niestety. Możemy iść, nie ma już nic. Gang z Albanii to gang z Albanii. Mam nadzieję, że film wam się spodobał i że będziecie mieli tak świetny dzień. Resztę dnia, nie wiem, czy to oglądacie w ciągu dnia, w ciągu tak poranku, czy może wieczorem. Nieważne, miejcie resztę życia <laughs> świetną po prostu. Kocham was, dziękuję, że tu, jeśli tu dotarłeś, naprawdę jesteś mega kozak. I napisz w komentarzu jakąś ciekawostkę o gorylach, bo lubię goryle i to wtedy będę wiedział, że dotarłeś do końca. Ja się z tobą już pożegnam, młody człowieku, albo stary, nie wiem, a nie wiem i... Luwina!